Narysujmy na początek funkcję o wzorze y to się równa 2. Będzie to prosta przechodząca przez y równy 2. Zaznaczmy następnie tą część prostej, która jest położona na lewo od prostej przechodzącej przez x równa się minus 2. Czyli tylko tą część zamalowujemy. Dalej, żeby narysować wykres takiej funkcji, musimy podstawić w miejsce x na przykład 0. Wartość będzie równa 0. Jak wstawimy jedynkę, to wartość będzie równa minus 1. Więc to będą takie dwa punkty. 0, 0 oraz 1, minus 1. I przez te punkty prowadzę prostą. Możemy ją wydłużyć, ale rysujcie ją ołówkiem, ponieważ my musimy zaznaczyć tylko jej część. Część znajdującą się między x równym minus 2 a 3. Między minus dwójką a trójką to mamy tylko tą część. O, to musimy zamalować. No i na koniec rysujemy funkcję y to się równa minus 3 i zamalowujemy tą część, która jest położona <clears throat> na prawo od x równy 3. Czyli tylko tą część zamalowujemy. Tak wygląda wykres funkcji f. To może od razu rozpiszmy sobie monotoniczność tej funkcji. Funkcja jest stała w dwóch przedziałach. Tutaj, na tym odcinku i na tym odcinku. Jest to przedział od minus nieskończoności do minus dwójki i od trójki do plus nieskończoności. Podajmy maksymalne przedziały, to znaczy zapiszmy sobie tutaj na końcach nawiasy kwadratowe. Nie musimy pisać x należy, bo monotoniczność wiadomo, że odnosi się do osi x. Ale jeżeli chcecie, to możecie zapisać x należy, tak jak w poprzednim przykładzie. No i drugi przedział od trójki do plus nieskończoności. Mamy jeszcze funkcję malejącą na odcinku w przedziale od minus 2 do 3. Teraz naszkicujmy wykres funkcji g od x w przekształceniu w symetrii względem osi x. To tak, łapiemy za ten odcinek i przenosimy go w to miejsce. Następnie ten odcinek sobie przerysuję i te dwa punkty łączę odcinkiem. I to jest wykres funkcji g. Pod spodem zapiszemy monotoniczność tej funkcji. Funkcja jest stała w identycznych przedziałach, tak jak w funkcji f.
I jest rosnąca na identycznym przedziale, tak jak funkcja f była malejąca, czyli w przedziale od minus 2 do 3.